Hejka, to znowu ja, Barski.
d33zer.
I Adrianel.
Tak, witamy już was w dziesiątym odcinku naszej serii. Yy, I dzisiaj, tam, da, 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 tam, jak już pewnie wiecie po yy, tytule, będziemy robić port. Znaczy d33zer też się zajmie.
Dobrze, że oni wiedzą.
Wiedzą, bo będzie w tytule.
No tak. Szkoda, że ja nie mam tytułu.
<laughs> Jeszcze nie mamy, no ale jak będzie, nie na, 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 na YouTubie.
I tak, tutaj yy, przedłużyłem tą...
Jezu. Zapowietrzyłem się. Sorry.
Przedłużyłem tą drogę, żeby tam było łatwie, łatwiejsze dojście.
Fajnie.
No bo tutaj jest po prostu rzeka i, i tam jest też dojście do...
Pierwsze widzę. Ej, ale ładnie to zrobiłeś!
Co?
Nie, ja tego jeszcze nie widziałam.
No bo byłaś w swoim domku.
A, a mogę, mogę żelazo wyżelazić?
Adrianel ma swój domek, ale nie chce nam pokazać.
Chcę nam pokazać, chcę nam pokazać, później pokażę.
Nie chcę pokazywać mojego domku, bo jest żałosny.
Ej, czemu to wykopałaś?
Nie, jest fajny.
No bo to było żelazo, przepraszam. Przepraszam, jestem łasa na surowce.
No i... Okej. <laughs> Okay. No i tak. Yy... Chyba tak jak wcześniej z budową wieży, po prostu przyspieszę tutaj budowę. A ten...
Przyspieszę.
Yy, a potem opowiem, yy, co i jak robiłem. No bo chciałbym też zrobić yy, trochę z pistonami tutaj, żeby to było takie trochę automatic. Yy, Nie będę tego robił dużo, ponieważ nie mam lepkich pistonów i tym podobnych, także nie będę się popisywał za bardzo.
Wow.
Dobra, tu masz co masz, co ty chcesz tutaj zrobić, bo ja bym chciał coś jednak robić, a nie latać w kółko znowu.
Wiesz co, wziąłem sobie Mossy Cobblestone'a i chciałem zrobić taki wzorek. Tak?
Spoko.
Tutaj jest odstęp, tylko właśnie nie wiem, ile będzie odstępu, bo nie zmierzyłem całości.
Chcesz plusiki walić?
Spoko.
Tutaj będzie środek? Chyba że...
Moja rola dzisiaj się ogranicza do mówienia spoko.
<laughs>
Nie, to nie jest środek.
Bo nie wiem, co on robi.
Ja też nie wiem, co to robi.
Ej, zwaliłem, bo... Ma ktoś kilo? Bo ja wziąłem wszystko oprócz kilofa.
Y, ja mam.
Ale nie, no taki niediamentowy twój nie.
Ale mój się już kończy, więc...
Ja mam, ja mam, ja mam, ja mam. Ja mam bardzo ładne. O, masz.
O, dziękuję bardzo panu.
No tak, Barski nie zasługuje na lepszy kilof.
Yy, nie, wiesz to te, te plusy jednak chyba są głupim pomysłem. Macie jakiś lepszy pomysł na wzorek?
Można zrobić kratkę taką, szachownicę. Jeden taki, drugi taki.
Ja mam, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam. Mam netherbricki.
No. No, netherbricki też ma fajne.
Ja bym tutaj zrobił takie podwójne w środku. Podwójny okrąg. Znaczy z dwóch, dwie, dwa paski netherbricka, wiecie co chodzi.
Yy, aha. Nie wiedzieliśmy, ale już wiemy.
A, czyli twój, twój, twój styl, bo to w sumie ten...
No takie dwa paski, o, w środku. Tamten to był, to był, to był błąd, to był błąd, nie patrzcie na to.
Wiem, ale ten, bo to jest twój styl, bo tak robiłeś już w domku, pamiętasz?
No, no to dobrze. <laughs> Przynajmniej będzie schematycznie.
No. To tak, może ja tutaj... O, dobra, bo wziąłem sobie brzozę do budowy...
Mogę wam dać netherbricka, bo jeszcze trochę mam. Aha, dobrze, mam bardzo dużo.
Ja nie wzięłam nic.
Już nie mam.
Wziąłem, znaczy go, tą, wydobywałem brzozę, nie wiem, ciąłem.
Wiecie co? Macie. Ja będę dostawcą netherbricka, bo coś chyba nie mamy.
Rżnąłeś.
Tu jest tylko tyle pięćdziesiąt tego netherbricka. Starczy w ogóle, może starczy.
Yy, spoko. No
No to
Moment.
starszy chyba.
przecież po co mi, bierzcie ten, ja tutaj buduję obramówkę.
A w środku coś jeszcze bym wsadził, ale ja idę do, do domu pomyśleć, co bym wsadził do środka.
No dobra, ja wezmę. Lepiej nic nie wsadzaj.
Yy, ja wiem, co bym wsadził.
Sandstone'a bym wstawił.
Ej, tak w ogóle tu się to ma kończyć?
Człowieku, to przecież dostaniemy tutaj epilepsji przy tym.
Ej, czekaj, czekaj, bo ja nie ogarniam.
<laughs> Fajnie.
To mają być dwa, dobra, dobra, dwa, dobra, dobra, dwa. Czyli tu musi być tylko jedna kratka, tak?
Mhm.
Okej. Wiecie, bo ja nic nie ogarniam.
Drewna nie ma. Masz dużo drewna?
Ja mam dużo drewna, bo przecież byłem w lesie.
To daj mi.
Ja nie mam nic. Ja mogę tylko węgiel ci dać.
Bo nawet deczka drewna nie mam. Niks ty!
Mm, po co, po co ci drewno? Jakie chcesz? Takie przerobione, nieprzerobione?
Bo... No nie wiem, bo chciałem ci coś pomóc, nie wiem. <laughs> Ale widzę, że tam kończysz.
A, okej. Czyli to. Tylko tak, ja tu chciałem... O kurde, no.
Zostały trzy netherbricki.
Wziąłem sobie brzozę na ten...
A w środku walną ja też jeszcze jeden pasek drewna.
Ta owca się na mnie patrzy.
Aha, ty chcesz tak, okej, okej, to czekaj, siekierę szukam.
O, d33zer.
Owca się patrzy.
No mówię, już chcę niszczyć.
Ona się patrzy.
Aha, mam tylko kamień.
Dobra, poszła.
Okej.
Yy, no i to, no i myślę, że wybudujemy tutaj podłogę, a reszta będzie już chyba w przyspieszonym tempie, nie?
Mm, jak chcesz?
Kurczak.
Ja nie umiem przyspieszać. <laughs>
<laughs> A to nie ma sensu chyba przyspieszać.
Nie, nie, no joke umiem, no.
No.
Aż taka durna nie jestem.
Nie?
Denerwuj mnie, ja nie umiałem.
Barski!
Tak.
Brzydalu. Proszę tak nie mówić do mnie.
Brzydalu.
Kurde, nie mogę się wypowiadać, bo...
Brzydal. Był taki kabaret z Brzydalem.
No był, był.
Britney
Ale
Ja nie mogę się
Spears.
mrumru.
wypowiadać, bo Adrianel nie ma vloga.
Brzydal.
Ha.
<laughs> Ale zrobi, zrobi, pamiętasz?
Bo nie jestem taka, y, taka mało inteligentna jak wy. <laughs>
Adrianel zrobi vloga i nawet wiem, jakiego tematu będzie. Tak samo jak ja zrobię vloga i też wiem, jakiego tematu będzie.
Wcale, że nie. Nie. Nie.
Tak!
Ja nie mam kamerki, nie robię vloga.
Tak!
Ma ktoś zboże?
Zrobić kamerkę, pożyczysz kamerkę.
Kurde, d33zer, on, czemu no, rozproszyłeś mi owce?
Nie.
Były takie dwie owce nad zachodem słońca.
Nad? Y, że co?
Rozproszyłem mu owce, no żeby się zesrał. Te owce się
Czekaj, patrz.
Ale może nie przy nas, co?
nie płoszą.
Patrz. Patrz co, patrz co będę tam. Będzie tak.
No i tańczę tango z owcami, no.
Cyk. Okej. I patrz. O kurde, już zaszło.
Nie pojmuję, co zrobi w ogóle, nie.
Y, pokręci, pokręciłeś się przy owcach i zaszły?
To jest dziwne.
Nie wiem, co się dzieje.
Nie, bo zrobiłem, żeby były, były serduszka na jednej z nich.
Ja też.
Jezus, ale wy to jesteście.
Yy, widziałeś to, d trzydzieści trzy?
Nie.
Ja też. Więc spoko. A gdzie on polas teraz?
Nie?
Nie.
No może ten, bo chciałem się przespać, bo tak jakby trochę ciemno będzie.
Aha, no to chodźmy.
Yy, nie możesz rozjaśnić?
User joined your channel.
Czego rozjaśnić?
Cześć.
O mój Boże, a my w ogóle jesteśmy... Spoko.
Barski, zapauzuj nagrywanie.
Po co?
Na chwilę.
Nie no, po co? Wiadomo przynajmniej, że mamy znajomych.
No.
Okej, okej.
Niby.
Siedzimy na publicznym TeamSpeaku, jest dobrze.
Udajemy, że mamy znajomych. Że mamy jakieś
Tak, dobra.
User left your channel.
życie.
Przypadkowi ludzie, nie zwracajcie uwagi. <laughs>
Co?
Ale przecież wyłączyłem nagrywanie na twoją prośbę.
No to włącz już.
LOL, ja nagrywam dalej!
E, chodźcie do łóżka.
Próbuję.
O mój Boże.
A ty idziesz?
Idę, idę. A po co?
Ale...
Ej, ja się sam przespałem i jest dzień.
Zrobił się dzień.
Właśnie tak...
LOL.
What the fuck?
To po co ja tu lazłam? A tak w ogóle wiecie, że ja ciągle nagrywam, ciągle, ciągle, ciągle,
LOL.
<laughs> Dlaczego się sam przespałeś i jest dzień?
ciągle?
Dobra, czekaj, włączam nagrywanie od początku, nie?
Moment, bo tego nie pojmuję.
Znaczy nie od początku, jedziemy dalej.
Yy, wiecie.
No dobra, trochę musiałem uciąć, bo wszedł ktoś na nasz kanał. Tak, to są
A
Po Adrianel
właśnie...
ja mam to gdzieś, możecie sobie zobaczyć to?
zobaczycie ten fragment.
Tak, i przespałem się, nie wiem, nie wiem co się stało, ale yy, sam byłem w łóżku i zrobił się dzień.
No a z kim miałbyś niby być?
No kurde, z całego serwera byłem tylko ja w łóżku, tak? O to chodzi.
Tak, wiem. Ja tylko jestem wredna.
Po co, po co mi ten Mossy Cobblestone?
Nie wiem po co ci ten, ale ja w ogóle nie mam żadnych surowców oprócz trzech netherbricków.
Czy to ma być tu, czy, czy gdzie to ma być ten port?
d33zer, co ty robisz?
Ja patrzę na razie.
d33zer, wiesz co to jest automatyczny port?
Nie.
Ja nie mam dlatego pojęcia.
d33zer nie wie, co się dzieje w ogóle.
Nie wiem, co się dzieje, po prostu coś buduje.
Dawaj, poprosiłbym pana.
Nie ogarnia.
A tu jakiś... Aha, z tymi łódkami coś, tak?
No, zgadłeś.
A mi się świat nie ładuje, mam taką dziurę w górze.
Ja myślałem, że mamy taki port taki, że statek wybudujemy i w ogóle.
O, to ty możesz budować statek.
No chyba cię posrało, myślę, że ja statek umiem budować.
O mój Boże, jak on będzie budował statek, to ja się boję na to patrzeć.
No weź no, tutaj zrób statek.
Ja nie umiem... Masz, już robię statek, patrz, patrz jaki zrobię statek, patrz jaki świetny zrobię statek. Normalnie ten statek będzie tak boski, jak po prostu...
Ej, nie, no serio mówię, postaraj się.
Ale czemu tak blisko brzegu?
Bo, kurde, no.
Cicho. Cicho, patrz jaki to będzie statek.
Ja robiłem wieżę, ja robię port. Ja robiłem dom.
No to masz talent, ja nie umiem robić. <laughs> Dobra. Zbyt było dobrze. Patrz jaki genialny.
Yy, to jest wanna w wodzie, tak?
<laughs> Nie, to jest tutaj, opatrz.
Aha.
To będzie...
Jakbyś mi dał drewno, to bym mogła go zbudować.
O, zbudujcie razem z Adrianem, będzie fajnie.
Czekaj.
To znaczy, ty, d33zer, masz mi tylko dawać surowce i masz nie ruszać w ogóle statku.
Okej. <laughs> I teraz bawicie w mudzyna.
Da się to zrobić?
I jakie chamstwo w ogóle.
No jakie chamstwo.
Jak mi dacie ładną siekierę, albo idę sobie zrobić.
Widziałeś, co zbudował? Widziałeś?
Co, co?
Nic.
Dobra, zbieraj sobie drewno i masz tę kamienną siekierę, a ja idę po ładną.
Ja nie mam siekierów. Dziękuję.
Nie mam siekierów.
A ja idę po normalną siekierę, na przykład z diamentu.
Super. Dzięki.
Normalną?
No.
Okej.
Nie no, no bo jak mam na to chcę, żeby się szybko, szybko cięło, no.
I dobra.
Jak później jest ekwipunek w ogóle, bo mam takie rzeczy, że aż przechodzi ludzkie pojęcie. Przy przykładzie złota motyka.
E, dobra, to tak. E, tutaj będą się znajdować e, te pistony.
Tody! Sorry.
E, d33zer, jak już będziesz, to weź nam i zrób parę pistonów. Znaczy dokładnie ci powiem, ile to jest pistonów.
Parę czego?
trzy na cztery, dwanaście.
Mam myślałem, płotów. dwanaście pistonów chcesz? Nie, nie mamy klejących, dobra.
Tak. O kurde, nie mam. A nie, dobra, klejące mi nie będą potrzebne.
Okej, to czekaj, tylko próżnię skrzyneczki.
d33zer, ale zrobiłeś dziurę w tej wodzie?
Odwal się?
O, i jeszcze mi szkła dużo przynieś.
Nie mamy szkła.
Ja nie wiem, po co ja tu w ogóle
Deficyt.
Jak to nie ma szkła?
wchodzę.
Deficyt, nie ma.
No to kurde, jak ja zrobię okna bez szkieł?
Patrz, nie ma szkła? A co tam na dole jest? Pod skrzyniami.
Pa.
A tam jest jakaś jaskinia, bo ten...
Aha. Okej. Nie mamy osobnej...
Ok, ok, ok.
Nie, no nie mamy szkieł, naprawdę. Bo nie mamy osobnej skrzynki.
Yy, dobra, to wiecie co? Ja może tak... Yy, utnę tutaj nagrywanie.
A nie, mamy dwadzieścia sześć. Mamy dwadzieścia sześć, jest fajnie.
Utnę tutaj nagrywanie, bo takie budowanie to jest trochę nudne, za, zakładam, tak? I widzimy się, jak już to skończymy i...
Ja też mam usiąść?
Yy, no nie wiem, Adriana, jak chcesz.
Dobra, to już ucinam.
I... <laughs> I ten, i widzimy się po prostu, jak już skończymy budować. Ja wam wszystko przedstawię i instalację też wam pokażę.
No.
Dobra, skończyłem. No i witamy po przerwie. Jak widzicie, przystań jest już ukończona. Ja zajmowałem się tym oto tutaj budyneczkiem, a Adrianel zrobiła tą przepiękną łódkę.
Adrianel ma przepiękne lagi.
Tak.
A wiem całkiem przyzwoitą ilość F P
Ale...
Mamy cztery F P S-y!
S-ów. Na dwadzieścia!
Teraz trzy.
I tak, przypomniało mi się, przypomniało mi się, że nie pokazałem wam yy, automatycznej farmy, jak ją obudowałem. Tutaj widać tak trochę po części, zaraz pójdę tam na dół i pokażę wam.
What the fuck w ogóle?
Bo jeśli na tej deski pokazałeś.
Tu, tu, co?
Mówisz?
Czemu ja mam trzy F P S-y?
Spróbuj się przelogować, czy, czy chociażby zmniejszyć dalekość widzenia, a ty na którym jesteś w nowym komputerze?
No, na moim komputerze, normalnym komputerze, dobrym komputerze. I nagrywam i mam trzy F P S-y!
No właśnie.
I tak, nie wiem, czy y, jest symetrycznie. Y, no i tutaj na dół jest zejście po zbiory. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak ta automatyczna farma melonów i zboża jest zrobiona, o nie posadziłem nawet, to możecie zobaczyć sobie ósmy odcinek naszej serii. Tam jest wszystko pokazane.
Boże, pamiętasz, w którym odcinku to robiliśmy?
Ja tam rozumiem, jak się wam nie będzie chciało.
No, bo mam go jeszcze na pulpicie.
No,
Off.
okej.
Mm-hmm. No i tak, yy, pokażmy efekt naszej pracy. A tak w ogóle mamy kamizelki. O, ja nie mam. Gdzie ja mam kamizelkę?
Kto ma, ten ma.
d33zer ma kamizelkę, ja nie wiem, gdzieś zostawiłem. Yy, z odcinka o ratowaniu owcy. <laughs> No i tak, wystrój jest taki, że tak powiem, taki sobie. Nad tą fontanną się trochę męczyłem. Musiałem w sumie postawić te tabliczki, bo inaczej mi woda ściekała z każdej strony. A tak się jakoś trzyma. Nie wiem jak, ale się trzyma, więc jest ok.
Subcio.
Poczekajcie chwilę. Słychać odkurzacz w tym, w tle?
Czekamy chwilę. Yy, u mnie nie słychać, ale miałam... Kurde, znowu mam mało F P S-ów.
Bo... I siemka, jesteśmy z powrotem. Adrianell miała takie chwilowe problemy z nagrywaniem, ale powinno
I nie da się ukryć.
Co?
się to poprawić. Jesteśmy już na miejscu. d33zer, wstań z ławeczki i chodź, przetestujemy to, co wybudowałem.
Tak, rusz tą leniwą dupę.
Ja sobie stanę tutaj. O. d33zer wsiada do łódeczki, naciska tą dźwignię i grzecznie sobie odpływa.
Spierdala.
<laughs> Nie wiem, po co on macha rękami płynąc tą łódką.
Wiosłuję!
No i tak, dzięki temu, że tutaj tworzy się nieskończone źródełko wszędzie, w każdym punkcie tej, tego portu, że tak powiem, to, to możemy w nim, <laughs> możemy w nim trzymać wiele...
Ej!
O, coś się skraszowało chyba? Nie, nie, to taki chwilowy lag.
A.
Możemy w nim trzymać więcej łódek, ponieważ one nam nie odpłyną, jak naciśniemy tą dźwignię. No, no i tak.
No.
I... <laughs> Jakie ma zabawę z machania wajchą.
Sorry, głupawka.
Ej, czekaj, to jeszcze działa?
Że...
Czekaj. A nie, to trzeba wyżej. Opa.
Nie, dobrze jest.
Co?
Tylko...
Ale co ty robisz? Aha. Spoko. Szkoda, że zasłania pół, ten, płytkę, no ale dobra.
O! Jeżeli to widzieliście, z tamtego statku przed chwilą wyszły dwa zombiaki.
LOL!
Chodzą razem, ja pierdzielę. To jest jakaś
Ej, co one
One chcą pływać, no nie
para.
robią?
widzisz?
Ich tam jest więcej chyba.
Naprawiają statek, słuchaj.
LOL, trzy zombiaki tam są.
To są, to są piraci. <laughs>
Pirać. Gdzie ty trzeciego widzisz?
Pod
Ej.
O, widzę.
trapem się chowa.
Patrz, patrzcie jaki ten, jak zbugowane.
Czwartego widzę.
Lul.
Okej, działa.
Nie czwarty. Ej, one idą.
I tak, i wtedy muszą, żeby tworzyły się takie nieskończone źródełka, musi być nieskończone źródełko tutaj, tutaj, pod tą płytką, pod tymi płytkami i pod tą płytką.
Gracie.
Myślę, że taki, myślę, że taki krótki poradnik yy, zrobię po prostu po zakończeniu tego filmu.
Łatwiej byłoby chyba pokazać, wiesz?
Będzie on tak jakby kontynuacją tego filmu, ale już, że tak powiem, po pożegnaniu się. Mm, no dobra. To tak, pokazałem wszystko. Adrianel bije sobie zombiaczki.
Nie przeszkadzały tu.
Adrianel chciała jeszcze pokazać nam swój domek.
A no tak, miał być domek, ale najpierw stateczek.
Aha, tak, jeszcze oprowadzę po statku, tak właśnie.
A.
No, ja, ja zrobiłam stateczek, stateczek jest bardzo fajny.
Tak, tutaj jest kładka.
Tylko zazombiakowany.
Ja włożyłem w niego trapboxy.
To, to jest właśnie bardzo ciekawe rozwiązanie, bym chyba na to nie wpadł.
No tak. No ten, ten, ten mądry d trzydzieści trzy tak wpadł na to.
A ty nie widziałeś na serwerze Jorol takiego parkura zacząłem robić. Jakie mechanizmy tam są?
No.
Wow, mechanizmy z tobą to jest po prostu szok.
Wspaniałe mechanizmy.
Za pierwszym razem im wyszło, nawet bezbłędnie w ogóle.
No właśnie byliśmy w szoku i on i ja.
Wejdę sobie jeszcze tutaj na szczyt
Bo coś mnie goni.
Spoko.
tego żagla.
Bocianie gniazdo.
O, bocianie gniazdo, którego tutaj nie ma.
Oj, cicho.
Eee...
Bo tam miał się więcej osób mieścić, a nie tylko jedno bocianie gniazdo.
No.
Aha, okej. Okay. No, bardzo ładne widoki są.
Marudzisz, marudzisz zaraz zrecę.
<laughs> Dobra, zejdę sobie.
I dobra, ja chcę wam pokazać domek. Tylko nie wiem, czy trafię do mojego domku.
Okej. Okay. Mm, ja trafię.
Aha, spoko. A nie, ja też trafię, bo wiem, gdzie jestem. Za, za górami, za lasami.
Za góra? Nie, dobra.
Za górami, za lasami. Teletubisie bawią się z nami. Nie, dobra.
A ja sobie pójdę nie po drodze.
Ej, macie znowu owce uwięzione na, na górze.
Właśnie nie wiem, dlaczego one uciekają. Dobrze, że w jeden dwa poprawili ten... Yy, to, że moby już nie przechodzą przez płotki.
Piękne słonko lata w niebie, Tinky Winky ciebie jebie.
Jezu!
Dobra, sorry.
Ej, czanki mi się nie ładują.
Wam też? Ale to jest, wiecie co, ja to odkryłem, że to jest częściowo spowodowane przez Frapsa, bo jak normalnie gram, to chunk, nie widzę nawet ładowania się
Mm.
Moje w sumie nie padło.
chunków w oddali.
Sorry. Moje w sumie <laughs> stało z fazą, siedzi pod stołem i nie może ze śmiechu.
Mm.
Dobra.
I dlatego mam takie dziwne coś, że widzę latającego w dupie d33zera.
Co dupie?
Gdzie, co, jak? W czyjej?
I dlatego na przykład jak teraz nacisnę przycisk, żeby zastopować nagrywanie,
Moment, to jest w mojej dupie, bo nie rozumiem.
Nie stopuj nagrywania!
żeby teraz...
Chodź tu do mnie.
Żeby teraz na... Kurde! Żeby teraz zastopować nagrywanie, wszystkie chunki nagle się załadują. I widzimy się po setnej sekundzie.
Mm.
Tylko nacisnąłem i od razu wszystko się załadowało. To jest po prostu...
Super.
Nie wiem, nie wiem.
<laughs> Niewiarygodne!
Jak... <laughs> No ale to mnie wnerwia, no. No bo nie, nie mogę nagrywać e, tego Minecrafta, jak e, chodzę na dalsze tereny.
Mhm, mhm, mhm. No to ja pokazuję moją chatynkę. Chodź tu i pokaż też razem ze mną, pokaż moją chatynkę. To jest mój wspaniały dom.
A tak, właśnie.
Fajny komin ma nawet, słuchaj.
Widać jego majestat.
Mój dom. Przepraszam za dziurę w podłodze, ale wykopywałam tu węgiel.
Dobrze. Y, bardzo jest wszechstronny i przestronny i w ogóle.
No. Tak, jest cudne.
I tak.
Cozy.
I nawet ma okna.
Ma.
Fajnie.
Nie są to po prostu dziury, są też szyby. Także to jest zdumiewające.
Tak.
Yy, no i tak. <laughs> A i nie, nie jest to szałas z drabinkami, bo nie ma drabinek.
Nie, jeszcze do takiego etapu nie doszłam.
<laughs>
Yy, no to co? Będziemy kończyć taki krótszy odcinek na dziś.
Krótszy?
No nie wiem, nie wiem ile ma, bo w sumie budowaliśmy bez nagrywania.
A racja.
A ja będę stawiał uwagę, zapraszam wszystkich, będę nagrywał serię Penumbry Overdose.
O właśnie, a przecież w tym odcinku będzie już e, nowe intro do tego filmu.
Znaczy, sorry, żartowałem.
Napiszcie też, czy wam się podoba.
U mnie go nie zobaczycie.
Hehehe.
<laughs>
<laughs> e,
W każdym razie nagrywam Penumbrę, zapraszam do oglądania, niedługo wstawię pierwszy odcinek, więc no.
Przestań się reklamować, nubku.
No, mogę. Będzie fajnie.
możesz.
U mnie nie możesz, ja zrobię takie pi podczas swojej reklamy.
To są bardzo ładne krajobrazy, trzeba będzie je wykorzystać.
No, dlatego sobie tutaj domek zbudowałam, to jest pięknie.
No.
Domek zbudowałem.
No dobra, wykopałam.
No to tak. E...
<laughs>
Komentujcie, subskrybujcie. Yy,
Łapki w górę mile widziane.
tak. No i żegnam się z wami ja, Barski.
Ja, d33zer.
Ja nie będę nawet już mówić tak nikiem, bo to jest, to jest dziwne. Oglądają nas, to wiedzą, kim jesteśmy.
<laughs> No, to jest już mniemanie genialne.
Nieprawda.
Ja myślę, że tak do piętnastego odcinka będziemy się przedstawiać, a potem możemy się uznawać za popularnych.
Spoko. To ja już mogę, bo już miałam dwadzieścia.
No dobra.
No widzisz.
<laughs>
Dlatego możesz mówić tylko, że ja. Że to z wami ja, ja i ja.
Okej. <laughs>